Cześć, dzisiaj zbudujemy prawdziwy działającą kabinę, która nawet leje się z niej woda. Jeżeli otworzę tą skrzynię, to przed tym wam powiem, że wracam po czterech miesiącach. Może będą filmy regularnie i zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Lecimy po sto subskrypcji. Więc jeszcze zostawcie lajka. Lecimy. Tutaj macie wszystkie bloki. Musicie to zrobić na kreatywie. Budujecie sobie cztery do góry. Z dwóch stron bierzecie sobie smok quartz. Robicie tak. Tak. Tutaj kładziecie sobie tak jakby taki dywanik. Iron. Kładzicie sobie dźwignię. Item frame. Teraz podbudowywujecie się do góry jakimiś blokami. Wklejacie komendę, która jest w opisie, ale tutaj zmieniacie, tutaj sobie usuwacie, tutaj będzie na pewno napisane wasza lokalizacja i klikacie sobie pierwsze, które wam wyskakuje. kontrol A i kontrol C sobie robicie. Teraz idziemy sobie za dźwignię, stawiamy dwa redstone'y, command block, wklejacie sobie komendę, zamykacie i klikacie dźwignię. I jak widzicie, tutaj mi źle zrobiło. Jak to naprawić? Wchodzicie sobie do góry, tutaj gdzie jestem, nad prysznicem. I teraz tutaj zrobiłem źle. Tutaj powinno być wasza lokalizacja, czyli to kontrol C. Schodzę na dół, wklejam to do command blocka i teraz powinno zadziałać. O, działa. Więc możecie sobie tutaj dać już, zamknąć i jak widzicie, działa. Jeżeli pomogłem, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Bajo!
我曾经说过我要走到 worldwide，让音乐陪我漂洋过海。